W dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi nam o dwóch rodzajach modlitwy. Jest modlitwa, y, którą używają poganie. I jest modlitwa, którą modlą się, y, powinni modlić się uczniowie Jezusa, chrześcijanie. Na czym polega modlitwa pogańska? Jezus mówi, to jest modlitwa, która ma, która zmierza do tego, aby zmienić nastawienie Pana Boga do mnie, aby Mu przypomnieć o moich potrzebach, a jeśli już Mu przypomnę, aby Go nakłonić do tego, aby spełnił moją wolę, aby Go udobruchać, albo przekonać, albo przekupić, uprosić, jakkolwiek to nazwiemy. Zmiana ma się dokonać w Bogu, który ma w jakiś sposób pochylić się nad moją potrzebą. I taki sposób modlitwy Jezus nazywa pogańskim, nie, nierozsądnym. Natomiast jak mają się modlić chrześcijanie? Chrześcijanin wie, że ma Ojca w niebie, że Bóg jest Ojcem, dobrym, kochającym, który ma zawsze najlepsze plany wobec Niego. To nie Ojciec musi się zmieniać, to nie Jego wola, to nie Jego nastawienie do mnie ma się zmieniać na skutek mojej modlitwy. Modlitwa chrześcijańska ma zmienić samego modlącego się, ma go, mnie, uzdolnić do tego, aby wejść w wolę Boga. To nie Bóg ma się nachylić do mnie, zmienić swoją wolę, ale ja mam dostosować moją wolę. Mam się wznieść do tego, co Bóg dla mnie zaplanował. On ma pomysł na moje życie o wiele lepszy niż ja mogę sobie wyobrazić. Problem, że bardzo często nie jesteśmy zdolni. Nasze serce jest tak małe, że nie potrafimy przyjąć ogromu darów Bożych. Modlitwa ma, mówi święty Augustyn, rozszerzyć nasze serce, przygotować je na przyjęcie darów Ojca, który wie lepiej. Dlatego chrześcijanin modli się, niech przyjdzie Twoje królestwo, nie moje. Niech się spełni Twoja wola, nie moja. Ważną rzeczą na końcu tej modlitwy jest prośba o przebaczenie.
Bardzo często Jezus, ucząc modlitwy, mówił o przebaczeniu. To jest ten moment, w którym my robimy miejsce dla Pana Boga. Nie dlatego mamy, Pan Bóg nam przebacza, że my przebaczamy. Jest odwrotnie. My możemy przebaczyć właśnie dlatego, że Pan Bóg nam przebaczył. Tylko Boże miłosierdzie, tylko Boże przebaczenie może nas uzdolnić, abyśmy przebaczyli naszemu wrogowi, naśladując Ojca, który jest w niebie. Ale właśnie wtedy, kiedy przebaczymy naszemu wrogowi, kiedy zrobimy to bardzo konkretnie, wtedy przebaczenie Boże staje się dla nas też czymś konkretnym, namacalnym. Przestaje być pewnego rodzaju teorią, którą znamy ze słyszenia, ale staje się rzeczywistością praktyczną, bo my w praktyce to przebaczenie zrealizowaliśmy, niejako sprawdziliśmy je. Ono działa, ono działa. Bóg jest moim Ojcem, naprawdę mi przebaczył, bo ja miałem moc przebaczyć temu draniowi, który mnie obraził. Zaprasza nas to słowo dzisiaj do tego, aby praktykować tą modlitwę.